Przepełnione restauracje, zatłoczone puby, bary i kawiarnie. To znaczy, że biznes się kręci. Właściciele poznańskich pijalni i punktów gastronomicznych powodów do narzekań nie mają. Przede wszystkim dzięki kibicom, którzy przybyli do Poznania. Co innego mają do powiedzenia kupcy z Placu Wielkopolskiego, wokół którego zostały zamknięte ulice dojazdowe. Są oni oburzeni organizacją ruchu w centrum. Zamknięcie ulic spowodowało znacznie mniejszy ruch, a tym samym i mniejszy utarg. Wcześniej zatłoczone alejki teraz świecą pustkami.
Jest to zauważalne, jest mniej ludzi. Jest gorszy dojazd, jest problem z zaparkowaniem, na większości ulic nie wolno zaparkować, także dla nas to nie jest dobry interes. Odczuwamy to na niekorzyść.
Nie ma porównania. Są ulice pozamykane, nie ma dojazdu takiego, jak powinien być. Jest duże utrudnienie dla klienta zawsze. Nie ma takiego przepływu ludzi, jak powinien być. Czy to jest sezon miękkiego owocu, truskawka, czereśnia, to powinno być grom ludzi tu, a widzicie Państwo, co tu jest. Prześwity.
To jest coś okropnego. My tutaj nie mamy w ogóle klienta. Pan Grobelny nie wiem, o kim myślał, ale na pewno nie o nas. Nam tak utrudnił życie, że nam powinien dopłacać za to, że my tu stoimy. Niech pani zobaczy, godzina jest 13:30, rynek pusty, klientów brak. Przecież to jest chore. On nie myśli o tych mieszkańcach, tylko o tym, żeby na starym rynku chlać piwa i nic poza tym.
Ze względu na tak duże poruszenie sprzedawców urzędnicy postanowili otworzyć ulicę wjazdową na Plac Wielkopolski. Ma być ona przejezdna do godziny 17. Będzie można na niej również zaparkować samochód. Po godzinie 17 ze względów bezpieczeństwa ulica ta będzie zamknięta.